Elo, to znowu ja, Orzech Włoski. Dzisiaj pokażę wam kilka rzeczy na kartce. Na przykład, nigdy możecie nie dostać pały. Wystarczy, że zrobicie tak. Albo, e, jak wiecie, w Ameryce się dostaje A, F, C, coś takiego. Jak się dostanie F, można łatwo zdobyć A. Jak C się dostanie A. Jeszcze jest coś takiego jak F, zero A i plus. To mi poradził Urbic yy, Brawl Stars.
No. Bysy.
Bysy.
siedem tysięcy wbiłem.
Podajcie pucharków, dokładnie.
dwieście jeszcze. siedem tysięcy dwieście.
Teraz pokażę wam fajne, fajne dwa sposoby. Yy, to są, każda linia to jest inna na przykład zapałka. To jest pięć plus trzy równa się yy, załóżmy, że osiem. Yy, I teraz daję wam kilka sekund, żebyście przełożyli jedną zapałkę. Już? Jak nie wiecie, to zobaczcie. O, przepraszam bardzo, przepraszam. Dobra, sorry, już poprawiłem błąd. To chodziło o to. Jeżeli nie wiecie, to pokażę wam taki mecz. To przekładacie tutaj. pięć plus trzy równa się osiem. Lub jeszcze można byłoby... To załóżmy, że to jest te, cały czas te dwa, tak? Jeszcze można by było zrobić tak. To przełożyć tu. Ten przykład e, drugi poradził mi Filu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wpadajcie także na jego kanał. No, co tam jeszcze może być? Mm. Mm. Mm.
Robimy cięcie i myślimy.